Trenerze, no ciężko było dzisiaj w Wągrowcu o trzy punkty.
Gdybyśmy byli mądrzejsi na boisku, to mogliśmy ten cel zrealizować. Natomiast się okazało, że niektórzy zawodnicy chyba są za bardzo elektryczni jak na, jak na trzecią ligę. Nasza gra w defensywie wołała o pomstę do nieba. Gdybyśmy wykorzystali przy wyniku jeden jeden jedną czy drugą sytuację, mogłoby być inaczej. Wykorzystał to przeciwnik z naszych kardynalnych błędów, bo tak nie, tak nie można grać. Nawet na poziomie trzeciej ligi to, to jest wstyd, żeby doświadczeni zawodnicy w ten sposób się zachowywali. Przegraliśmy drugi mecz z rzędu. Smutne to. Leżymy w dalszym ciągu na łopatkach, trzeba się z tych łopatek dźwignąć. Następny mecz z jeszcze trudniejszym przeciwnikiem, bo w świecie jest na pewno wyżej notowana aniżeli Nielba Wągrowiec. Jeżeli nie poprawimy swojej gry, to dalej będzie trudno o punkt.
Można się spodziewać jakichś zmian personalnych?
Na pewno jakieś roszady muszą, muszą być. Nie będzie rewolucji, bo na taką nas nie, nas nie stać, ale jakieś delikatne przesunięcia w zespole muszą nastąpić.